Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy Dreamfall Najdłuższa Podróż. Znajdujemy się teraz w Arkadii. Musimy wydostać się stąd, wrócić do domu. No i musimy odnaleźć ministru Magdę, ale nie wiemy, gdzie ona jest. Jedyną osobą, która to wie, jest właśnie ten tutaj żebrak. Ale chcę w zamian za tę informację grzane wino z mieszanką przypraw pani Malis i właśnie po te przyprawy teraz biegniemy, a więc w drogę. Zwiedzimy sobie miasteczko. Okej, pełno jakichś namiotów, szałasów. A tutaj wspomniana przeze mnie wcześniej wieża. Naprawdę robi wrażenie. Ale na razie biegniemy na targ. Nie przejmujemy się tutaj niczym wokoło. Dość długa ta droga. Okej. I to jest już chyba tu gdzieś.
Wszędzie pełno tych maszyn, ale nie wiem, do czego służą.
Okej, może się dowiemy później. Okej, tu mamy targ. W sumie nie ma tu jakichś tłumów dużych. No ale to jest chyba ten facet od przypraw.
Witaj.
Witam, witam. Ach, co za piękny poranek. Mogę w czymś pomóc, młoda damo?
Przyprawy.
Oberżyska z podróżnika poprosiła mnie, żebym odebrała dostawę mieszanki przypraw pani Malins. Jest potrzebna do...
Grzanego wina. Tak. Benrime robi najlepszego grzańca w mieście. Jest absolutnie doskonały. Zaraz jej wyślę przyprawy. Doskonale. Następny.
Zaczekaj. Benrime potrzebuje przypraw w tej chwili. Możesz mi je dać, to dostarczę je do gospody.
No tak, tak. Mógłbym ci dać te przyprawy. Co za świetny pomysł. Dzięki temu nie będę musiał się przejmować dostawą, prawda? No fantastyczne. I jasne, to żaden problem, tylko że...
Tylko że co?
Jest jeden malutki, maleńki problem. Nic poważnego, w zasadzie to nieistotne. Tak w ogóle nie warto wspominać o takim drobiazgu. Widzisz, chodzi o to, że nie mam dzisiaj żadnych przypraw.
Rozumiem, ale to jest stoisko z przyprawami, prawda? Benrime kazała mi znaleźć stragan z przyprawami.
W takim razie trafiłaś pod dobry adres. Handluję ziołami i niczym innym. W dodatku jestem wyłącznym dystrybutorem pani Malins w Markurii. Najlepsze mieszanki przyprawowe w północnych krainach i w ogóle na całym świecie. Tylko że, no cóż, moja dostawa trochę się dzisiaj opóźnia.
Naprawdę? Jak bardzo?
O, jestem pewien, że będzie tu lada. Szczerze mówiąc, dość mocno. Tak, raczej mocno.
Musi tu być jakiś inny sklep z przyprawami, a raczej mocno. Okej, spytajmy się o to opóźnienie.
Jak duże jest to opóźnienie?
Jestem pewien, że ten problem rozwiąże się za kilka godzin.
Przepraszam?
Za kilka godzin, najwyżej kilka, w porze drugiego śniadania albo pod wieczorku. Jeśli zioła nie dotrą tu przed kolacją, zjem swój lewy but.
Naprawdę potrzebuję tych ziół. I to jak najprędzej.
Chciałbym być bardziej pomocny, młoda damo, ale dopóki nie otworzą getta, powozy będą stać w zaułku złodziei.
Getta?
Co, jesteś spoza miasta? Witamy w Markurii i tak dalej, i tak dalej. Wspaniale, naprawdę wspaniale.
Więc co z tym gettem?
A, no więc Azadi postanowili oddać magiczniakom część starówki. Dzięki temu mogą przebywać wśród swoich. Nie wchodzimy sobie nawzajem w drogę. To wspaniałe, naprawdę cudowne.
Dlaczego pojazdy nie mogą przejechać?
Od czasu do czasu Azadi pomagają magiczniakom wyplenić zielsko. Zamykają getto, przeszukują budynki, łapią przestępców i konfiskują kontrabandę. Oto można by rzec wiosenne porządki.
I co? Twój dostawca stoi w korku.
Po drugiej stronie getta, w zaułku złodziei, przy bramie zimnej skały, tuż obok podróżnika.
Właśnie stamtąd przyszłam.
No dobrze, więc za... Czekaj, chwila, moment. A może pomoglibyśmy sobie nawzajem? Co? Jeśli odbierzesz dostawę naszej specjalności, mieszanki przypraw pani Malins i przyniesiesz ją do mnie, będę mógł zrealizować zamówienie Benrimy.
Nie za bardzo mam wybór.
Lepsze to niż czekanie.
Fantastycznie! Porozmawiaj z Arym Kinrynem. To taki brodaty jegomość. Trochę kłótliwy, ale w głębi serca poczciwe chłopisko. Znajdziesz go w zaułku złodziei, tuż za podróżnikiem. Poznasz go bez trudu. Poproś go o mieszankę przypraw pani Malins. Będzie próbował wyłudzić od ciebie pieniądze, ale dostawa została opłacona z góry.
Facet z brodą, wozy, zaułek złodziei.
Dobrze, spróbuję.
Przynieś mi zioła, a zrealizuję zamówienie Benrime. Wspaniale, fantastycznie.
I znów w drogę. Kupiec nie otrzymał porannej dostawy przypraw, więc zgodziłam się mu je donieść. Mówi, że przyprawy utknęły w zaułku złodziei, tuż przy podróżniku. Mam pogadać z niejakim Arym Kinerynem. Okej, więc wracamy się do podróżnika, do gospody, z której przyszliśmy tutaj tak naprawdę. I mam nadzieję, że już zakończymy ten wątek z przyprawami, bo długo to trwa. Okej, znów wieża.
Co z nim zrobimy?
Złapano go w getcie, jak sprzedawał leki magiczniakom.
Wiesz, jaki to paragraf? Zdrada.
Zdrada imperium! W Sadirze obcinają za to głowę.
O, to nie ulega wątpliwości. Wszyscy, którzy zadają się z magiczniakami, są zdrajcami rasy ludzkiej.
W tym bezbożnym mieście pewnie nikt cię za to nie skaże, ale my zadbamy, żeby wysłano cię do Sadiru. Jazda!
Oh god, jakiś terror w ogóle. O, zniknęli. Super. Dobra, nie chcemy mieć z nimi nic wspólnego. Więc chodźmy stąd jak najszybciej, bo jeszcze do nas się przyczepią. Okej, gdzie jest ten zaułek złodziei? Tutaj? O nie, to jest... Nie, nie gadam z tobą. Okej, chyba tutaj. O, to chyba on. No, koreczek się zrobił. Okej, pogadajmy z nim.
Ruch jest wstrzymany. Nikt nie przejedzie.
Z nim, a nie wóz.
Niechaj szóstka obdarzy mnie siłą. Jakby dzisiejszy poranek nie był ciężki i bez tego. Czego chcesz, dziewczyno?
Ja...
Albo nie, nie mów mi. Nie jestem w nastroju na czcze pogawędki.
Ale ja...
Magiczniaki. <laughs> Przeklęte szczury z getta. A ci rebelianci, moim zdaniem to zwyczajni terroryści. Nie ma nawet jednego dnia, żeby ci awanturnicy nie wszczęli jakiejś awantury.
Powinno się ich wszystkich wsadzić na statek i wysłać w morze, żeby nie uprzykrzali życia uczciwym ludziom. Nazywają się bojownikami o wolność, ale to terroryści i to przez nich muszę tu teraz tkwić. Znowu! Wolność. Wolność dla kogo? Od czego? Jakoś nie widzę, żeby Azadi trzymali nas w niewoli. Tak naprawdę żyje mi się teraz znacznie lepiej niż przed ich nadejściem. Jeśli to jest okupacja, to nie chcę być wyzwolony.
Słuchaj, ja...
Na bogów! To znaczy boginię. Jest tylko jedna. Błogosławione jej imię i tak dalej.
Jesteś taki denerwujący. Posłuchaj mnie przez chwilę. Właśnie rozmawiałam ze sprzedawcą ziół na targu przy południowej bramie.
Będzie musiał zaczekać na ponowne otwarcie getta. Jak wszyscy.
Przysłał mnie tutaj po odbiór mieszanki przypraw pani Malins.
Co? Nie, to... No dobrze. To dość niezwykłe, ale chyba dobijemy targu, jak tylko zapłacisz.
Powiedział, że już zapłacił za tę dostawę i że prawdopodobnie będziesz próbował wyciągnąć ode mnie jeszcze więcej pieniędzy.
Na litość! Powiedz mu, że załatwimy sprawę, jak dotrę na miejsce. Co pewnie nie nastąpi zbyt prędko. Nie wygląda, jakby mieli otworzyć getto w najbliższym czasie.
Przykro mi, ale powiedział, że potrzebuje tych ziół natychmiast. Wyczerpał już cały zapas.
Cały czas słyszę to natrętne brzęczenie, choć nie widzę żadnych much, tylko ciebie.
Możesz mnie ignorować do woli, ale nigdzie się stąd nie ruszam. Jeśli sądzisz, że masz kiepski dzień, to powinieneś się zamienić ze mną.
Na Moczala! To znaczy na chwałę szóstki. Błogosławione niech będą ich imiona. Jeśli zostawisz mnie w spokoju, dam ci te przeklęte zioła. A teraz w imię bogini okaż litość. Idź już sobie wreszcie. Pozwól mi się złościć w spokoju.
Oczywiście. Już więcej mnie nie zobaczysz. Dziękuję.
Okej, w końcu się udało. Mam przyprawy. Teraz tylko trzeba się znowu przejść do kupca, dać mu je i odebrać dostawę dla oberżystki. Choć mogę też o wszystkim zapomnieć i od razu dać przyprawę oberżystce. To nic takiego, prawda? Przecież to i tak nie jest rzeczywiste, a ja mam na dziś dość zasuwania tam i z powrotem. Okej. Więc chyba tak zrobimy. Pójdziemy od razu do oberżystki. Nie będziemy się wracać taki kawał drogi do kupca na targu. Więc od razu wejdźmy tutaj. Oh my god, właśnie. Swoją drogą te dialogi w Dreamfall są świetnie napisane, świetnie mi się ich słucha. Naprawdę super. Okej, gdzie mamy to winko? Tu jest. A więc tak. Wsypujemy tam przyprawy.
No i teraz tu jest naczynie. Weźmy je. Pusta butelka. I nalejmy do niej winka. Okej, mamy. Muszę zanieść grzane wino ślepemu Bobowi. No tak, sam bym się nie domyślił. Okej, wychodzimy do niego. I zobaczymy, czy nam w końcu powie, gdzie jest ministro Magda.
Proszę nie zwracać uwagi, szanowni państwo.
Dobra, używamy to na nim. Kurde.
Jestem tylko biednym ślepcem.
Proszę, grzane wino z mieszanką przypraw pani Malins.
Nie mam gdzie mieszkać. Nie mam... Ach, słodka woń pani Malins i czerwonego winka. Daj je tutaj, Różyczko. Niech no tylko skosztuje. Na równowagę. To jest to. Jestem bardzo wdzięczny, Różyczko. Masz u mnie dużego, dużego plusa.
Cieszę się, że ci smakuje. Nie było łatwo je zdobyć.
Najsłodsze owoce rosną na czubku drzewa. O, takie powiedzonko, ale bardzo prawdziwe. Tak, to pewne jak fakt, że niebo jest zielone. <laughs>
Zielone?
W młodości miałem mały wypadek z zaklęciem optycznym. Każdego ranka, kiedy ślepy Bob wstaje, niebo ma inny kolor. Dzisiaj jest zielone.
O lol. Nie wnikam, okej. Mów mi, gdzie jest ministro Magda, nie.
Hej!
Hej, Różyczko, znów się spotykamy.
Gadasz mi tu głupoty.
W czym mogę pomóc?
Wiesz, gdzie mogę znaleźć Minstrum Magdę?
O, ślepy Bob zna tę panią. Znają bardzo dobrze, miła osoba i robi najlepszą zupę z orzechów solnych na południe od wzgórza Kulawego Bękarta.
Wiesz, gdzie mogę ją dzisiaj znaleźć?
To tu, to tam. To tak już jest z tą Magdą. Dawno jej nie widziałem. Spróbuj zapytać kogoś innego.
O lol.
Niby kogo? Nie znam tu ani jednej osoby.
No, możesz na przykład pogadać ze stukniętą Klarą. Mieszka na przylądku Wisielców. W Krabiej Zatoce, niedaleko twierdzy zakonnej. Jest kompletnie szurnięta, ale oczy ma jak skrzydłoczuj. Nic się przed nią nie ukryje. Wie znacznie więcej niż się wydaje.
Jeszcze raz dziękuję.
Okej.
Zawsze do usług, Różyczko.
To było bez sensu.
Podzielcie się pieniędzmi
Super. Okazuje się, że ślepy Bob wcale nie wie, gdzie szukać ministru Magdy. Kazał mi zobaczyć się z jakąś stukniętą Klarą z Krabiej Zatoki, gdziekolwiek to jest. Przynajmniej dobrze poznam okolicę.
ze ślepym Bobem.
Okej, to było bez sensu. Całe nasze bieganie, szukanie przypraw, robienie wina było bez sensu, ponieważ tak on nie wiedział, gdzie jest Magda. Więc teraz szukamy kolejnej osoby, która może wiedzieć, gdzie ona jest. Okej, Krabia Zatoka. Czyli znów tam na targ. I tam musimy skręcić gdzieś. Jednak tak szybko się stąd nie wydostaniemy. Trochę tu czasu spędzimy na pewno. Okej. Nie, tu nie. Gdzieś musi być jakieś przejście stąd. Dalej. Nie. O, tu coś jest. Git. To chyba tutaj. Oh my god. Klimat jest naprawdę nieziemski. Jeszcze ta zima dodaje naprawdę Arkadii uroku. Ponieważ w pierwszej części widzieliśmy ją właśnie za... Było tam lato, tak? A teraz mamy zimę. Okej, tu ktoś siedzi. Może to ona? Czyżby stuknięta Klara?
Witaj, to ty jesteś To ty jesteś Klara?
Byłaś dzisiaj niegrzeczną dziewczynką, Klaro, trzeba cię ukarać. Moja dziecinka, dziecinka, odeszła, odeszła, odeszła.
O co chodzi z tą dziecinką? Musi znać ślepego popa, tylko ona może mi powiedzieć, gdzie znajdę Magdę. Dobra, zapytajmy się o Magdę.
Szukam minstrum Magdy.
Ministra to wcielenie zła, Klaro, potrafią omamić duszę tą swoją metafizyczną gadaniną. Moja dziecinka odeszła, odeszła, odeszła.
Pewnie nie wiesz, gdzie mogę znaleźć minstrum Magdę.
Odeszła, odeszła,
No tak. Pewnie nie mogłabyś zamienić się na chwilę w niestukniętą Klarę i odpowiedzieć na moje pytania.
odeszła, odeszła.
Tak. Tak właśnie sądziłam. Więc straciłaś coś lub kogoś.
Moją dziecinkę.
Tak, to już wiem. Twoją dziecinkę, to znaczy dziecko?
A może jakieś zwierzę?
Ci z zachodu złapali go w sieć jak motylka. To nielegalne, to jest teraz zabronione. Od razu go zapuszkowali. Zajmiemy się nim, uśpimy go. Moje śliczności, moje biedactwo, moja dziecinka.
Więc to jednak jakieś zwierzątko. Pies? Kot? Niestety fauna tego świata nadal jest mi obca.
Nie obcy, najlepszy przyjaciel. Nigdy nie będziesz miała przyjaciół, byłaś niegrzeczna. Nie, proszę, nie, mój przyjaciel.
Powiedziałaś, że zabrali go ci z zachodu. Kim oni są?
Getto jest zamknięte, rozejść się. A ty co tam masz, he? Oddawaj to w tej chwili.
Zabrali go żołnierze? Co z nim zrobili?
Zajmiemy się nim, spokojna głowa. Odszedł, ale jest tak blisko, tak blisko. Wciąż go słyszę, moją dziecinkę. Słyszę, jak płacze.
Chcesz, żebym pomogła ci odnaleźć twoją dziecinkę?
Pomóc dziecince?
Tak, jeśli zdołam. Spróbuję. Wiesz, gdzie mogę go znaleźć?
Zamknięty w klatce, błyszczy niczym diament. Wracał do domu, do mamy, ale już nie wróci nigdy, nigdy, nigdy.
Nie mów tak. Znajdziemy go. Dobrze?
Okej, chyba musimy pomóc kolejnej osobie. Znalazłam stukniętą Klarę, ale nie da się z niej zbyt wiele wyciągnąć. Brakuje jej dziecinki, jakiegoś zwierzaka. O ile dobrze kojarzę, zabrali go żołnierze i zamknęli w klatce. Jeśli pomogę mu wydostać się na wolność, może Klara przestanie być taka stuknięta i powie mi, gdzie znajdę ministrum Magdę. Okej, szczerze w to wątpię, no ale możemy spróbować. A więc wróćmy się na targ. I spróbujmy odnaleźć dziecinkę. Czymkolwiek by ona nie była. Okej. Myślę, że tutaj sobie skończymy ten odcinek, bo już nagrywam 20 minut.
Nie mam nic na sprzedaż, ale i tak będę krzyczał.
Więc tutaj właśnie skończę, to będzie najlepszy moment.
Ryby, szczękogłowy, trzepotnice, korbely, kupujcie świeże ryby.
I zapraszam na następne odcinki. Dowiemy się więcej na temat Arkadii. No i zobaczymy, czy Zoe zdoła wrócić do domu.
Mamy mieszankę przypraw mali.
Więc zapraszam. Cześć.
To prawda nie w tej